Uwaga wszyscy, zbiórka. Dzisiaj rozpoczynamy nasze zajęcia. I nie myślcie sobie, że będą takie lekkie. Najpierw rozgrzewka, a później wybieramy kapitana drużyny. Uwaga, wszyscy do pracy! Zawsze marzyłam, żeby być kapitanem drużyny. Wreszcie mam szansę nim zostać. To najpierw rozgrzewka, w porządku, jakoś to przetrwam, ale później to już muszę być najlepsza. Mam nadzieję, że strzelę więcej goli niż moi rywale. Cześć Barbie! I jak tam twój nastrój? Gotowa na pierwszy mecz w sezonie? Przecież wiadomo, że musimy wybrać w końcu kapitana drużyny. No to wiesz, życzę ci powodzenia. Dzięki, tobie też powodzenia życzę, Lucy. Tylko postaraj się i niech wygra lepszy. Świetnie, widzę, że się zakolegowałyście. Skoro tak, to nie powinno być większych problemów. To rozgrzewkę jako pierwsza rozpocznie, albo właściwie nie. Rozgrzewkę przeprowadzicie wspólnie, a później rozpoczyna swoje gole Barbie, następnie strzelać będzie Lucy. Ta, która więcej bramek trafi, ta zostaje kapitanem, ale nie myślcie sobie, że to takie proste. Ale jak to, trenerze? Przecież tylko miałyśmy strzelać. Czy coś się zmieniło? Lucy, słyszałaś o czymś innym? Bo ja jakoś nie. Nie, ja też o niczym nie słyszałam, Barbie. Myślałam, że liczą się same celne strzały, ale może coś się zmieniło. Pani trener, może nam pani to wytłumaczyć? O co tak właściwie chodzi? Postanowiłam, że dodam Wam dodatkowe punkty za styl, a także szybkość wykonania zadania. Ta, która pierwsza strzeli 5 celnych bramek, zostaje kapitanem drużyny. Wszystko robimy na czas, więc nie wystarczy mieć 5 celnych bramek, ale trzeba także zrobić to w najkrótszym możliwym czasie. Co? Przecież to prawie niemożliwe, żeby w bardzo krótkim czasie strzelić prawie natychmiast 5 bramek. No dobra, nieważne, zaczynajmy rozgrzewkę.
To zaczynamy od podskoków. Lucy, nie obijaj się tak. Zrób ładny wychył do tyłu, a nie. I wysoko kolano. Jak ty chcesz odbijać później piłkę? Staram się, strasznie się staram, proszę pani. Teraz skręty tułowia. Świetnie, ale szybciej, co tak wolno? Barbie, teraz twoja kolej. Skręty tułowia. Świetnie. Dobrze, ale trochę mocniej. Nie dajesz z siebie wszystkiego. Dobrze, teraz wyprostuj rękę i podnieś do niej wysoko nogę. Co tak słabo? Nie możesz podnieść nogi wyżej? Zegnij ją teraz w kolanie i uwaga, robimy wyprostowanie nogi. Musisz poćwiczyć swoje kolana. Muszą dobrze pracować, bo inaczej żadnej piłki nie odbijesz. To teraz siad plotkarski i robimy skłon głowy do kolana. Mocno przechylcie się porządnie. Nie możecie się tak obijać. Lucy, a co z tobą? Och, ja nie dosięgnę tak daleko jak Barbie. Mogę tylko dotąd. Postaraj się jeszcze raz. Nie marudź, ćwicz dalej. Ojejka, to strasznie trudne. Nie jestem najlepsza z rozciągania. I na koniec jeszcze szpagat. O, szpagat umiem, wyszedł mi świetnie. Proszę spojrzeć, ale mi się udało. O, Barbie, tobie też. No jasne, że tak. Ja tam uwielbiam gimnastykę. Jestem świetnie rozciągnięta i mogę ćwiczyć takie akrobacje bez końca. To teraz koniec tej przyjemnej części. Zaczynamy strzelanie do bramki. Lucy, zaczynasz. To na początek rozgrzeję sobie kolana. O, umiem nawet podkopać tak piłkę. Uwaga, chyba dobrze wycelowałam i strzelam! Gol! Juhu! I strzelam dalej. Juhu! Trafiona! Jej! Dobra robota, Lucy. Twoje 5 bramek, bo udało Ci się trafić wszystkie, wyszły świetnie. Ale Twój czas to aż 4 minuty i 25 sekund. Więc zobaczymy, jak sobie poradzi Barbie, ale na razie powiem Ci, że całkiem nieźle. To czas na pierwszy rzut, najpierw kolanem. Juhu! Udało się! I uwaga, pierwsza bramka. Jej! Udało mi się! I jeszcze raz. Juhu! Udało się, kolejna bramka! Jestem najlepsza! Świetnie, Barbie, bardzo dobrze Ci poszło. Jestem pod wrażeniem Twojej nowej techniki. Widzę, że dużo pracowałaś przez wakacje, a przy takiej pracy widać też efekty. Świetnie. To stań teraz proszę razem z Lucy, zaraz podam wyniki.
Lucy, pamiętaj, nieważne co się wydarzy, i tak będziemy razem drużyną. Bez względu na to, która z nas zostanie kapitanem. Jesteśmy dobrymi koleżankami. Na pewno się dogadamy. Pamiętajcie, dziewczyny, może być tylko jeden kapitan drużyny, ale druga z Was zostanie zastępcą kapitana w razie potrzebnych działań. Nie wiadomo, co się zdarzy, zastępca musi być przygotowany. Dlatego cieszę się, że mam takie poważne kandydatki na kapitana mojej drużyny. A kapitanem zostaje, uwaga, z przewagą tylko 5 sekund w szybkości wykonania bramek. I jest to Barbie! Gratulacje! To naprawdę ja? Ale się cieszę! Super! Zawsze marzyłam o tym, żeby być kapitanem drużyny. Wreszcie mi się udało. Dziękuję, pani trener. Obiecuję, że będę najlepszym kapitanem w historii, a mój zastępca też będzie znakomity. Razem wygramy nadchodzące zawody.